Rozdział trzynasty. Czyim jesteście celem? Powiedzieliśmy, że wasze istnienie ma pewien cel. Czyj to cel? Czy zastanawialiście się kiedyś nad tym? Czyim jesteście celem? Macie przed sobą cel, ponieważ wszystkie aspekty świadomości są ze sobą powiązane. Żaden nie egzystuje poza systemem, wszystkie są częściami całości. Oto jest cel, jakiego macie szukać. Istota nośnika fizycznego, jaki zajmujecie, i energia, którą wytwarzacie, są częścią sekwencji rozwojowej, która, można by powiedzieć, ma za cel wasze osobiste poszukiwania życiowe. Lecz jaki cel dodajecie do całości? Czy możecie wyobrazić sobie, że ktoś inny korzysta z waszego dążenia do celu? Jakaś energia, o której istnieniu nie wiecie. Wszechświat jest połączony w całość w sposób oparty na zasadzie domina. Wszystkie aspekty świadomości zebrały się w tym wszechświecie, aby wpływać na siebie, ponieważ jest to jedyny sposób, w jaki świadomość w tym konkretnym systemie może doświadczać siebie. W innym systemie lub w innej strukturze wszechświata każdy typ świadomości może być całkowicie wolny. Innymi słowy, można być samodzielnym i nie służyć za cel nikomu innemu. Nie odpowiada to prawdzie tego wszechświata. Jest wiele różnych wszechświatów i form istnienia. Tak jak sto centów tworzy dolara, tak pewne grupy wszechświatów tworzą coś, co jest zgrupowaniem energii. Ostatecznie zaczniecie rozumieć i poznawać, że istnieją całe systemy nie mające nic wspólnego z egzystencją, z jaką macie do czynienia. System ten został ukształtowany jako strefa wolnej woli, wewnątrz której wszystko splata się i współpracuje ze sobą. Są inne rodzaje stref, które być może także można by nazwać strefami wolnej woli, gdzie każdy element zależy od pozostałych. Tutaj na Ziemi wszystko jest z sobą powiązane. W systemie, w którym wszystko jest niezależne, znajduje się dużo więcej przestrzeni. Albo, powiedzmy, jest o wiele więcej nie tyle przestrzeni, co świadomości przestrzeni. Taki rodzaj wszechświata może w rzeczywistości być o wiele mniejszy od naszego, ale działanie innych gęstości sprawia, że świadomość przestrzeni może być większa. Waszym celem jest niesienie informacji i udostępnianie jej innym poprzez właściwą częstotliwość. Informacja jest światłem, światło jest informacją. Im bardziej stajecie się poinformowani, tym bardziej zmienia się wasza częstotliwość.
Jesteście istotami elektromagnetycznymi i wszystko, czym jesteście, wysyłacie do wszystkich innych. Tak jak możecie rozpoznać czyjś strach, możecie poznać czyjąś radość, jeżeli zaczniecie się uczyć, jak używać swego ciała, dostrajając je do tego rodzaju poznania. Waszym zadaniem jest przenosić informacje i rozwijać się do najwyższego poziomu możliwego w ludzkiej postaci, co umożliwi wam wpływanie na masy. Możecie czuć, że wasze konkretne zajęcie nie rozwija was i innych na wielką skalę. Powiedzmy na przykład, że jesteście kelnerami. Pamiętajcie, że rzeczy nie są takie, na jakie wyglądają z zewnątrz i że na każdego, z kim się kontaktujecie, oddziaływują wasze wibracje. Niektórzy z was mogą przez jakiś czas wykonywać służebne i pozornie przyziemne prace, niektórzy mogą po prostu zostać rodzicami i opiekunami swoich dzieci, albo mogą wykonywać zajęcia, które w ich odczuciu niekoniecznie prowadzą do wielkiej chwały. Jednak w wolnych chwilach musicie przyswajać informację, która jest naprawdę istotna. Musicie dopasować ją do swojego życia i do historii swojego świata, ożywiając ją, przyswajając i przyzwyczajając się do niej. Kiedy już będziecie mogli utrzymać stałą częstotliwość informacji i nie dać się ponosić huśtawce emocji z powodu niewiedzy, kim jesteście, dostaniecie zadanie. Pojawi się przed wami i będzie to część waszego planu. Będzie to wasz własny osobisty szczegółowy plan i schemat działania na okres tego życia. Wielu z was zna już swój plan i cel, ku któremu dąży. W najgłębszym zakątku swojej istoty każdy go zna. Jednak wiedzy tej stoi na przeszkodzie logiczne wasze rozumowanie. Jeśli wejdziecie w stan medytacji, dzień po dniu będziecie otrzymywać obraz swojej tożsamości i rzeczywistości oraz wykonacie kolejny krok ku wypełnieniu swojego zadania. Medytacja jest stanem komunikacji, nie jest sposobem uzyskania informacji i dotarcia do miejsca, gdzie otrzymacie pożywienie. Zajmięcie się waszym celem i, co bardzo prawdopodobne, będzie się to wiązało z udostępnianiem częstotliwości, z przetwarzaniem jej, objaśnianiem innym, używaniem do uzdrawiania innych i z ustabilizowaniem jej na tyle, by mogli korzystać z niej inni. Kiedy każdy z was będzie mógł utrzymać częstotliwość informacji bez wahań, wtedy zakotwiczycie tę częstotliwość na planecie. Częstotliwość tę można rozpoznać. I właśnie teraz jest rozpoznawana. To dlatego nastąpił szalony krok naprzód ku zmianie tej częstotliwości. Gdziekolwiek spojrzycie, ujrzycie wpływ tej częstotliwości. Odkryjecie, że wszystkie sprawy w waszym życiu krok po kroku przygotowywały was do tego, co będziecie robić. Być może ktoś z was mógł raz być dowódcą skautów i uczył się, jak pracować z młodymi chłopcami, innym razem pracował w restauracji i uczył się, jak przygotowywać i podawać do stołu potrawy.
Poprzez swoją pracę tworzyliście pewne aspekty rzeczywistości, aby później, kiedy będziecie musieli nauczyć się, jak przekraczać własne granice, pojąć prawdziwy rodowód ludzkości. Mówimy do was, jakbyście nie byli ludźmi, ponieważ dla nas nimi nie jesteście. Dla nas jesteście członkami świetlanej rodziny i znamy wasze wielowymiarowe jaźnie. Mówimy wam o zajmowaniu się ludźmi, ponieważ waszym zadaniem jest zintegrować się z nimi, uspokoić ich i obudzić w nich iskrę światła. Wspomnieliśmy wiele razy o ewoluującym D N A i o modulacji częstotliwości, która pozwala na kontrolę i kierowanie gatunkiem i eksperymentem. Wynajęto was i w celu wykonania zadania przeniesiono z przyszłości wstecz do tego cyklu istnienia, abyście inkarnując wiele razy zrozumieli, co umożliwia kontrolowanie ludzkości. Kiedy wypowiadacie wojnę swojemu logicznemu umysłowi, doświadczacie konfliktu pomiędzy swoją ludzką cząstką, która zadowala się tym, co dostrzega, i cząstką świetlanej rodziny, której to nie wystarcza i która uczy się, jak uzyskać szerszy obraz. Zacznijcie uświadamiać sobie, że ta cząstka was samych działająca poza logiką czegoś was uczy. Daje wam ona wiedzę z pierwszej ręki o tym, jak będziecie musieli pracować, aby dotrzeć do innych. Gdyby kierowanie się intuicją i działanie całkowicie oparte na zaufaniu przychodziło wam bez trudu i gdybyście nie poznali rozdwojenia pomiędzy intuicją a logicznym umysłem, na dłuższą metę stalibyście się niecierpliwi wobec reszty ludzkości. Gdyby dla was było to łatwe, jak moglibyście zrozumieć, jak trudne jest to dla innych? Ludzie od dawna poddani są kontroli za pomocą częstotliwości. Tak przywykli do tej kontroli, a ich logiczny umysł nadmiernie rozwinął się. Są tacy, którzy chcą, abyście wy i cała planeta funkcjonowali nie inaczej jak tylko dzięki logice opartej na strachu. Najlepszą radą, jakiej możemy wam udzielić w tej chwili, jest skorzystanie z tej logiki. Powiedzcie sobie, przez moment będę logiczny i zobaczę, co robi mój logiczny umysł. On chce przejąć władzę. Powiedziano mu, że tak powinno być. Mnie też powiedziano, że te inne sprawy również są prawdziwe. Będę po prostu obserwować, jak miotam się między jednym a drugim. Czy jestem zły? Czy brak mi poczucia bezpieczeństwa? Co spowoduje mój rozwój? Co zapewni mi owo bezpieczeństwo? Co czyni dla mnie każdy ze stylów myślenia? Jak postrzegam siebie? Jak się czuję? Obserwujcie i przemyślcie to wszystko. Następnie powiedzcie sobie, teraz kiedy dałem wszystkim szansę wykazania się, czego chcę jeszcze? Ustalenie na nowo pytania nasuwa myśl, że chcecie się rozwijać. Czy widzicie, że cofanie się i zwątpienie jest faktycznie częścią boskiego planu? Częściowo zrozumiecie, przez co przejdą inni, którzy pójdą w wasze ślady.
Musicie nauczyć się otwierać swój ośrodek współczucia, czyli serca, co jest prawdopodobnie jednym z najtrudniejszych zadań. Nauczcie się współczuć sobie i wszystkim innym, kiedy będziecie mieli dość odwagi, aby pozwolić sobie na takie uczucia. Bardzo ważna jest obserwacja tego, jak radzicie sobie z różnymi zdarzeniami. A spotykają was one, byście mogli je rejestrować. Kontrolujcie swoje zachowanie i spędzajcie o wiele więcej czasu w samotności, nawet gdy wam ona doskwiera i jest trudna. Na dłuższą metę podziękujecie nam za wskazanie drogi, która zapewni bardziej znaczące spotkanie z samym sobą. Posiądziecie bowiem bogactwo i dojrzałość prowadzące do wyższej realizacji. Działacie wewnątrz pewnego porządku, którego niektórzy nie dostrzegają, działając na ślepo, a wtedy następują wydarzenia, które mają naprowadzić was na właściwą drogę. Bądźcie świadomi, że w tym nowym chaosie świadomości, w zamęcie i poruszeniu niepewności istnieje boski porządek. Można to porównać do pieczenia ciasta. Każdy składnik w przepisie jest sam w sobie odrębną całością i ma swoją własną budowę. Jajka, mąka, masło, cukier. Kiedy zaczniecie mieszać to wszystko razem, wydaje się, że tworzycie chaos. Ktoś mógłby powiedzieć, niszczysz wszystko. Zniszczyłeś to jajko. Gdzie zniknął cukier? Zniszczyłeś wszystkie podstawowe składniki. Nie rozumie on prawdopodobnie magii katalitycznej formuły ciepła. Na planecie jest w tej chwili obecna energia katalityczna, ponieważ wszystkie indywidualne struktury zaczynają stapiać się i łączyć, tworząc coś, co wygląda na chaos. Z tego chaosu wyłoni się coś nowego, tak jak z chaosu zmieszanych składników powstaje ciasto. Ktoś, kto nie rozumie, że po wyrobieniu ciasta wstawisz je do piekarnika, aby je upiec, będzie patrzył na bezkształtną masę i pomyśli, że nic z tego nie wyjdzie. Wielu ludzi na planecie nie zorientuje się, że poza chaosem istnieje wyższy porządek. Że istnieje przepis, według którego wszystko się odbywa. W ramach tego przepisu każdemu z Was przydzielono specjalne zadanie. Oczywiście macie wolną wolę, która pozwala Wam zdecydować, w jaki sposób zastosujecie się do przepisu i jakich użyjecie składników. Wolna wola pozwoli Wam zdecydować o szczegółach, z jakich chcielibyście ukształtować swoje życie, chociaż musicie je dostosować do ogólnego planu. Do Was należy wybór, czy będzie ono trudne czy łatwe, czy spędzicie je w bogactwie, czy w biedzie.
Wszystko to zależy od tego, gdzie zdecydowaliście się ustawić bariery. Co możemy powiedzieć, żeby przekonać was, abyście usunęli wszystkie bariery, abyście wierzyli bez ograniczeń w to, co może należeć do was? Jeśli chcielibyśmy, abyście coś osiągnęli, to właśnie aby każdy z was był nieskrępowany i wolny, wiedząc, że każda myśl w jakiś sposób określa wasze doświadczenie. Gdybyśmy mogli sprawić, abyście żyli przez cały czas zgodnie z tym, czego chcecie, uważalibyśmy, że ten rok zakończył się wspaniałym sukcesem. Mamy zamiar poprosić każdego z was o złożenie takiego zobowiązania i prowadzenie czystszego i bardziej nieskazitelnego życia. Prosimy, abyście przyjęli odpowiedzialność w dziedzinach, w jakich nigdy nawet nie przyszło wam to do głowy. Chcemy, abyście zachowywali się tak, jakbyście byli zorientowani w nadchodzących wydarzeniach. Działajcie tak, jakby każdym waszym wyborem kierowała boska siła i zacznijcie wierzyć, że jesteście zawsze na właściwym miejscu we właściwym czasie. Powiedzcie sobie, kieruje mną boska siła. Zawsze jestem na właściwym miejscu we właściwym czasie. Wszystko, co robię, jest ułożone z myślą o moim dalszym rozwoju, mojej wyższej świadomości i ewolucji na wyższy poziom. Chcemy, abyście przez cały czas postępowali w ten sposób. Bądźcie żywymi stróżami częstotliwości. Kiedy światło wchodzi do waszego ciała, uruchamia włókna kodowane światłem i pomaga zwinąć na powrót nici D N A, powodując zmianę częstotliwości. Częstotliwość jest tym, co wiecie. Częstotliwość jest waszą tożsamością. Zdarzało się, że w tym samym czasie na planecie istniało wiele różnych wymiarów. W ciągu ostatniego tysiąca lat nastąpiła recesja wielu różnych wymiarów. Nad ludzkością zapanował wielki chaos i ciemność. Te wymiary czy też inne rzeczywistości lub miejsca, gdzie prawa istnienia są nieco inne, powracają teraz. Pomagajcie im w powrocie, wypychając je na planetę i tworząc to, co nazywamy złączeniem wymiarów. Czasami przenosicie się do tych wymiarów i nie zdajecie sobie sprawy, że się w nich znajdujecie. Wkraczacie w zmieniony stan świadomości, szczególnie kiedy udajecie się w jakieś święte miejsce na Ziemi. Dostrającie się do częstotliwości innego wymiaru i wszystko się zmienia. Czujecie się uwzniośleni i pełni energii, albo też odczuwacie mdłości. Coś zawsze się dzieje, kiedy przechodzi się w inny stan świadomości. Ponieważ znajdujecie się w odmiennym stanie świadomości, nie zawsze wiecie, że w nim jesteście.
Taki jest początek złączenia wymiarów. Kiedy wracacie do domu ze świętego miejsca, może spojrzycie wstecz i spytacie, uff, co tam się wydarzyło? To właśnie jest uczucie doświadczenia innych wymiarów. Osobna historia to kolizje wymiarów. Ci, którzy czepiają się kurczowo swojego strachu i nie chcą się zmienić, mimo że ich celem było pojawienie się w tym momencie na planecie i osiągnięcie zmiany, doświadczą wymiarów jako kolizji. Dla nich złączenie wymiarów będzie przypominało zderzenie dwóch solidnych betonowych ścian. Dla wielu ludzi na planecie nastanie czas wielkiego dyskomfortu. Na małą skalę to zjawisko już występuje w postaci zaburzeń systemu nerwowego. U niektórych ludzi mogą się rozwinąć schorzenia układu nerwowego, ponieważ nie zgadzają się na rozwój i zmianę stanowiska wobec siebie i swojej rzeczywistości. Wszyscy, którzy pracują z innymi ludźmi, lekarze, trenerzy, nauczyciele, muzycy i inni rozumieją, że to wielki ludzki dylemat, potrzeba określenia na nowo siebie i rzeczywistości. Użyjcie swej woli i umysłu, aby zdecydować, jak chcecie skonstruować rzeczywistość. Dzięki temu odkryjecie w końcu, że istnieje wyższa wola i wyższy plan, doprowadzicie do niego świadomość i odkryjecie boską ścieżkę. Boska ścieżka prowadzi do ewolucji świadomości. Jako gatunek ludzki przez wieki wierzyliście w to, co inni mówili na wasz temat. Jak już powiedzieliśmy, ma to swój cel. Chcieli sprawować nad wami kontrolę. Mimo iż walczyliście o jej utrzymanie, było to trudne do osiągnięcia na tej planecie, ponieważ wasz D N A uległ rozbiciu i odłączeniu, tak więc niezależnie od waszych chęci połączenia wibracyjne były niedostępne. Teraz, kiedy te połączenia pojawiają się na planecie, boski plan, o którym możecie myśleć jako o sieci lub projekcie, przybliża się do Ziemi i w końcu dojdzie do spotkania wymiarów. Kiedy się spotkają, zależy od was. Boski plan nie zakłada swego przybycia tutaj w określonym momencie. Zależy to od szybkości, z jaką ludzie wyjdą naprzeciw potrzebom i zapanują nad sobą. Co to oznacza zapanować nad sobą? W celu zrozumienia boskiego planu i działania według niego musicie spojrzeć na siebie. Musicie umieć opanować swoją naturę. W waszym społeczeństwie jest wiele problemów, których rozwiązanie musicie opanować, aby móc powiedzieć: tak, nadaję się do tego. Opanowałem reguły i stosuję je zgodnie ze swoją wolą. Na przykład, aby otrzymać prawo jazdy, musicie opanować jazdę samochodem. Ilu z was potrafi zapanować nad swoim ciałem i używać go według swojej woli? Bardzo niewielu.
Dlaczego? Ponieważ nikt wam nie powiedział, że to jest możliwe. Jesteśmy tu, aby przypomnieć wam wiele rzeczy. Bardzo trudno żyje się obecnie na Ziemi, ponieważ tych, którzy zostali zaprogramowani, aby zaprowadzić zmiany na planecie, zakodowano, aby uczyli sami siebie. Jak widzicie, na tej planecie wieczny problem stanowią bogowie. Jeden Bóg po drugim. Kim są ci bogowie? Oni was stworzyli. Powstaliście według ich projektu. Jesteście im drodzy. Jednak dla niektórych z nich nic nie znaczycie, ponieważ nie rozumieją oni emocji i uczuć. A niektórzy z nich są zauroczeni innymi rzeczywistościami. Świadomość ma prawo się wyrażać, a wam wolno wyrażać siebie w granicach wytyczonych przez tych, którzy wami rządzą. Z waszego punktu widzenia nigdy nie pozwoliliście im sobą rządzić i nie macie pojęcia, że istnieją. Ściągają na planetę dramaty w przebraniach, które wy nazywacie religią, przewodnictwem, czy też czasem inspiracją. Wydarzenia, aczkolwiek ułożone w celu wypełnienia pewnych zadań, przyciągają czasami nieproszonych gości, wychodzi też na jaw wiele możliwości innych niż zamierzone. Chcemy pokazać wam, że nadchodzi drastyczna zmiana. Nie sposób powtarzać tego dość często. Ziemię czeka wielki wstrząs. Wstrząs ten wiąże się z przemianą ludzkości i przyswojeniem danych, które są całkowicie niezgodne z obecnym paradygmatem. To oznacza, że strumień danych zaatakuje wasz system nerwowy, który musi zmienić swoje przekonanie na temat kontroli i postrzegania rzeczywistości. Waszym zadaniem jako członków świetlanej rodziny, którzy zapragnęli przyjąć te informacje do swego ciała, jest zakotwiczenie na planecie nowej częstotliwości. I najpierw perfekcyjnie utrwalicie ją w swoim wnętrzu. Nie jest to łatwe. Nie miało być łatwe. Nie przybyliście tutaj, aby wykonać łatwe zadanie. Jesteście buntownikami, zawsze byliście buntownikami. Gdybyśmy mogli podarować wam minutę waszych wielowymiarowych wspomnień, wiedzielibyście, o czym mówimy. W najgłębszym zakątku waszej istoty zdajecie sobie sprawę, że przybywacie co jakiś czas, w różnych przebraniach i pod różną postacią, tam gdzie trzeba zaprowadzić zmianę. Przybywaliście wiele razy, burzyliście paradygmaty, wyzwalaliście się i wychodziliście poza pojmowany przez wasz umysł obszar waszej tożsamości. Oto jest boski plan, złączenie jaźni. Boski plan ma wiele rozgałęzień i łączy w sobie wiele rodzajów sił. Słyszeliście, jak mówiliśmy o siłach światła i ciemności. Przezwaliśmy je białe koszulki i ciemne koszulki, aby stworzyć neutralną sytuację i dać wam do zrozumienia, że to gra. Chcemy jednak, abyście wiedzieli, że ta gra jest śmiertelnie poważna i że w niej i wokół niej objawia się boski plan.
Boski plan może zostać zakotwiczony w charakterze wibracji w ciałach niektórych ludzi, których w tym celu zakodowano i którzy przybyli tu, aby nieść w sobie tę częstotliwość. Wtedy będziecie mogli wznieść się, osiągając zaprojektowaną przez samych siebie doskonałość. Kiedy wasze życie wzniesie się na taki poziom, że nawet nie będziecie w stanie go poznać, pozwolicie, aby energia z obszarów niefizycznych użyła was jako kanału w celu złączenia wymiarów i wprowadzenia świadomości na nową drogę postrzegania. Chociaż do waszego świata przybędzie śmierć i zniszczenie, pamiętajcie, że śmierć i zniszczenie co roku przychodzą na tę planetę jesienią. Mróz zabija kwiaty i liście na drzewach, wszystko schnie i obumiera. Być może ktoś, kto żyje w okolicy, gdzie zawsze panuje lato, byłby bardzo wzburzony pierwszy raz widząc jesień. Pomyślałby, Boże, ten świat umiera. Ginie cała jego uroda. Zrozumcie, że to właśnie ma miejsce na Ziemi. To pora, kiedy pewne rzeczy giną, aby mogło się narodzić wiele innych. Wszystko to stanowi część boskiego planu.